Zgrubienie na palcach, trociny w brodzie, ubranie lepkie od żywicy. To musi być on.
Świetnie. Mam nadzieję, że nie robi ci się słabo na widok krwi.
Nie robi, zaczynaj sekcję.
Od czego?
Przyjrzyjmy się jego głowie. Włosy śmierdzą spalenizną, jakby był w pożarze.
Coś jeszcze przykuwa twoją uwagę? Poza tym, że wydłubano mu oczy?
Obejrzyjmy usta. Poparzenia, bąble.
Jak u Priscilli.
Widzisz, na krtani jest nacięcie.
Faktycznie, tak cienkie, że trudno je dostrzec.
Zrobiono je małym, bardzo ostrym narzędziem. Skalpelem?
Tylko po co? Rana jest za mała, żeby spowodować wykrwawienie. Ale są też ślady obrzęku. Morderca, on chyba wykonał tracheotomię, żeby ofiara nie umarła za wcześnie.
Dobrze widzę, że w oczodołach są ślady poparzeń?
Tak, jest jakiś szary pył. Popiół, bardzo drobny.
Morderca wydłubał mu oczy i wsadził do środka rozżarzone węgle.
Na to wygląda. I patrząc na rany, wychodzi na to, że cieśla jeszcze żył, kiedy to się stało.
Chcę obejrzeć jego genitalia.
Wątpię, żeby miały coś wspólnego ze sprawą.
Przekonajmy się. Ściągaj mu spodnie i... Cholera.
Raczej kiła. Wczesna faza, nie ma przerzutów.
To może mieć jakiś związek?
Tylko jako motywacja dla zabójcy.
Obejrzyjmy tułów.
Co my tu mamy? Głęboka rana z lewej strony klatki piersiowej i blizna biegnąca przez brzuch.
Otwórz jamę brzuszną.
Uprzedzam, będzie mocno śmierdzieć zgnilizną.
Walczyłem kiedyś po pas w gównie z zełglem, więc wątpię by... Chwila, chwila. Co to za zapach?
Formalina. Nowinka medyczna. W małych stężeniach znakomicie konserwuje tkanki zwierzęce. W dużych niszczy je. Jak kwas.
To tłumaczy, czemu nie czuć rozkładu. I skąd się biorą poparzenia gardła i przełyku. Rzućmy okiem na tę bliznę. Rana jest długa i cienka, od cięcia, ale krawędzie poszarpane.
To bez znaczenia. Zobacz. Brak opuchlizny, sińców, stara sprawa, pewnie wypadek przy pracy.
Obejrzyjmy tę ranę. Rzeczywiście serce zostało wyrwane, a rana wypalona.
Czekaj, czekaj. Tu jest coś jeszcze.
Jajo jakiegoś płaza. Salamandry? Nadpalone, ale w całości.
Miałem na studiach zajęcia z herpetologii i nie przypominam sobie, żeby płazy składały jaja w trupach. Więc albo profesor Cochran się głęboko mylił, albo to sprawka naszego mordercy.
Obejrzyjmy dłonie. Te pręgi to ślady po sznurze, prawda? Związano go.
Tego bym się spodziewał. Nikt by nie wysiedział takich tortur bez więzów.
Mówisz z doświadczenia?
Z doświadczenia ofiary. Rok życia spędziłem w lochach Tretogoru. Ale to długa historia.
Więc może innym razem. Widzisz ten odcisk? Nosił pierścień, ale ktoś mu go zdjął. Widzisz coś ciekawego na nogach?
Kostka prawej stopy jest spuchnięta, a paznokcie połamane. Musiał bardzo mocno coś kopnąć. Tuż przed tym, jak kopnął w kalendarz.
Nie wiem, czy to dobry moment na żarty.
Wybacz, my lekarze mamy trochę inną wrażliwość.
Mhm, i słabe poczucie humoru. Starczy, wiem już dość.
W takim razie mnie oświeć, bo ja wciąż nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Jaki był motyw.
Jednego jestem pewien, to miała być kara.
Nawet łowcy czarownic nie stosują takich tortur. Jakim grzechem można zasłużyć na coś podobnego?
To wie tylko morderca i to jest kluczem, żeby go odnaleźć. Warto byłoby jeszcze zbadać ten trop. Wiesz, jak on miał na imię?
Fabian Meyer. A ja jestem Hubert Rejk, koroner. Przyszedłem wykonać autopsję, ale widzę, że mnie wyręczyłeś, Joachimie. Jak zawsze pchasz się gdzie nie trzeba i wciągasz w kłopoty innych. Kto to jest?
Student z Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Mam do ciebie parę pytań.
Dobrze, mów tylko prędko, bo wielebny Nataniel przyszedł właśnie z wizytacją. Zaraz tu będzie.
Starzy znajomi?
Hubert uczył mnie podstaw medycyny dawno temu.
I nie dość dobrze, bo pewnych prawideł do tej pory sobie nie przyswoiłeś. Na przykład, że rolą lekarza jest leczyć, a nie zbawiać świat.
Nic się nie zmieniłeś.
To komplement?
Raczej stwierdzenie faktu. Trzydzieści lat i nic się nie zmieniłeś.
Gdzie znaleziono ciało tego cieśli? To ważne.
Prowadzicie śledztwo? Ekscytujące. Zginął we własnym warsztacie na południe od rynku. To tuż obok bramy do Zamurza, gdzie napadnięto tę biedną trubadurkę. Całe miasto o tym huczy. Wracając do cieśli. Ciało przyniósł nasz zbieracz zwłok, Eustachy. Możecie z nim porozmawiać. Widziałem go tu zaraz za rogiem koło... O, witam waszą wielebność.
Co to za ludzie? Powiedziałem chyba wyraźnie, nikogo nie wpuszczać pod żadnym pozorem.
Yy, wiem, ale przyjaciele zmarłego chcą odebrać ciało.
Nie ma mowy, wyprowadzić ich natychmiast!
Jak wasza wielebność sobie życzy. Panowie, proszę za mną. Wyjdziecie inną drogą.
Czemu nas kryłeś?
Kryłem siebie. Gdyby wielebny Nataniel dowiedział się, że ktoś wlazł do kostnicy i pociął trupy bez jego pozwolenia, miałbym kłopoty. Ale o tym nie pomyślałeś, Joachimie, prawda? Jak zwykle. No, ale może nie pochwalam waszej samowoli, ale też mi zależy, żeby ten morderca skończył na stryczku. Więc jeśli pojawią się jakieś nowe informacje w tej sprawie, odezwę się.
Mhm, dzięki.
Ten Nataniel, co to za jeden?
Szuja. Jak każdy, kto nosi szaty wiecznego ognia.
Większość jest szujami, zanim je założy.
To by się zgadzało. Przed wstąpieniem do kościoła Nataniel był katem. Szczególnie lubował się w torturach kobiet. Potem hierarcha Hemmelfart mianował go nadzorcą kostnicy. Pośredniczy w kontaktach ze strażą, nadzoruje kremację, odprawia nabożeństwa pogrzebowe w świątyni na wyspie i tak dalej.
Mm, marzenie, nie praca. Mogłeś powiedzieć, że znasz koronera. Może byśmy sobie oszczędzili wycieczki przez kanały.
Znam i dlatego go unikam. Tyle w tym temacie.
Nie naciskam.
Dziękuję, nie chodzi o to, że coś ukrywam. To po prostu stara rana i niezagojona. To co teraz zrobisz?
Tropów jest wiele. Warsztat tego cieśli, zbieracz ciał, który go znalazł. Zaułek, gdzie napadnięto na Priscillę. Mam co robić.
Ja też, tyle że w szpitalu, muszę tam wracać. Ale trzymam za ciebie kciuki.
A ja mam na ciebie oko.